Czy w dzisiejszych czasach kobiety w tworach popkultury są zbyt ładne? Przeseksualizowane? No nie wiem, skąd ten strach, skąd ta obawa o to, że w jakimś dziele, filmie, serialu, a w szczególności grze, kobieta może być zbyt ładnie, zbyt pięknie przedstawiona.
What can men do against such reckless hate?
Pamiętacie może przypadek Stellar Blade, który omawialiśmy na kanale dość szeroko, było o tym kilka filmów i tam podkreślaliśmy, że no niektórym środowiskom nie pasuje to, że w tej grze od Shift Up Eve, główna bohaterka, jest zbyt ładna i tam padały oskarżenia o to, że twórcy nigdy nie widzieli kobiety, że prawdziwe kobiety to w ogóle tak nie wyglądają, że to jest niemożliwe, żeby w grze właśnie tak ją mogli zaprezentować. Prym w tym wiedli oczywiście redaktorzy I G N, takiego portalu, który zazwyczaj ma jakieś problemy z takimi rzeczami, które są zbyt konserwatywne, a piękno kobiety można chyba za takie uznać. Ale szybko zostali zdeptani, bo jak się okazało, do gry wszedł prezes, szef Shift Up Corporation i on tam dość jasno powiedział, no tak, jest ładna, bo dokładnie o to nam chodziło. Szczerze mówiąc, kiedy gram w grę, chciałbym zobaczyć kogoś, kto wygląda lepiej niż ja. Tego właśnie chcę. Nie chcę widzieć czegoś normalnego. Chcę zobaczyć coś bardziej idealnego. Myślę, że to bardzo ważne w rozrywce. To w końcu rozrywka skierowana do dorosłych. Jeśli chodzi o projekt, zwróciliśmy szczególną uwagę na tył postaci, ponieważ gracz zawsze jest zwrócony do tyłu postaci podczas gry. To jest to, co widzą najczęściej, więc pomyśleliśmy, że jest to bardzo ważne. Ba, do gry wkroczył nawet koreański oddział Maxima, który wypuścił taki film właśnie z aktorką, z modelką, która była pierwowzorem dla Eve, e, który sprzedał się w milionach oczywiście egzemplarzy i pokazał, hej, to jest prawdziwa kobieta, zobaczcie, jak ona wygląda, i właśnie na jej modelu budowaliśmy Eve w grze. No i jak można się było spodziewać, wszyscy ci krzykacze poszli do kąta, a Stellar Blade odniósł naprawdę spory sukces i nie tylko dlatego, że Eve była ładną bohaterką, ale dlatego, że Stellar Blade oferował także całkiem ciekawą rozgrywkę, fabularnie był naprawdę dobry, no i to zostało także docenione. I wydawało się, że przynajmniej na jakiś czas będzie cisza i spokój, ale przy okazji Marvel Rivals znowu rozpętało się piekło.
And here we go.
No a jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to taka freeplayowa strzelanka bazująca na postaciach z komiksów Marvela. Przepis na sukces wydawał się być oczywisty, ale chyba nawet to, co się wydarzyło, przerosło twórców. O tym oczywiście za chwilę, ale pierwsze skojarzenie, jakie mi się pojawiło z Marvel Rivals, to było oczywiście takie bardzo overwatchowe i co ciekawe, nawet afera przy okazji e, obu gier jest dość podobna, bo jak pamiętacie, Blizzard musiał się swego tu- czasu bardzo gęsto tłumaczyć z tego, że w jednej ze scen, tam było chyba po jakimś wygranym, wygranym meczu, po jakiejś takiej zwycięskiej opcji, Tracer e, miała taką pozę, że eksponowała tyłek, no to oczywiście się nie spotkało. Blizzard znalazł się na celowniku i finalnie tą scenę musiał zmienić. W przypadku Marvel Rivals tak wielkiej burzy jeszcze nie ma, ale już pojawiają się pierwsze pierwiosnki tego, że za chwilę znajdą się środowiska, które będą nawoływać do bojkotu. A o co chodzi? No chodzi o to, że niektórym nie podoba się, że w grze postacie kobiece są przedstawione za ładnie, jednowymiarowo, tak żeby tylko ucieszyć męską gawieć, męską część publiki. Od lat nie jest mi po drodze z Overwatchem, który w przypadku męskich bohaterów oferuje zróżnicowany typ ciała, natomiast kobiece to niemal zawsze kopiuj wklej z tego samego szablonu, z ledwie garścią różnorodności. Widzę, że Marvel Rivals idzie teraz tą samą ścieżką. Wszystkie postacie kobiece są wysokie, szczupłe, biuściaste i mocno odkryte. Męskie natomiast są pozakrywane, oczywiście poza Hulkiem. Może warto zrobić wokół tego nieco hałasu? No albo dalej. Nie jestem fanem designu tych postaci, zwłaszcza Luny Snow, która widać, że jest przygotowana dla męskiego widza. No i mamy tu również poważny problem z brakiem różnorodności. Sama gra wygląda jednak na taką, która może być fajna. Co o niej myślicie? No i co? No a to, że tak jak w takich sytuacjach się zwykło mówić, rynek zweryfikował. No a zweryfikował tak, że na najróżniejszych platformach, na których Marvel Rivals jest dostępny, a gra pojawiła się szóstego grudnia, dopiero szóstego grudnia miała swoją premierę, przekroczył już dziesięć milionów aktywnych graczy. Ba, sam pik na Steamie, jeśli chodzi o tą grę, wynosi już prawie pół miliona w jednym momencie graczy, więc no to jest naprawdę super wynik, jak na świeżynkę i jak patrzy się w porównaniu z innymi dużymi grami, jakie wyszły w tym roku. I pewnie będą pojawiać się nadal głosy, że ej, gra przygotowana wyłącznie dla chłopów, którzy lubią oglądać tyłki i w ogóle cycki i tylko dla męskiego widza widać, kto tutaj jest targetem, i pewnie będą także nawoływania do jakiegoś bojkotu, wiecie, tak jak w przypadku, nie wiem, Hogwarts Legacy albo innych gier, będą się skrzykiwać na jakieś środowiska na X-ach, na innych platformach i mówić, nie grajmy w tą grę, bo ona jest seksistowska, przedstawia kobiety tylko w ładny sposób. I tego się możemy spodziewać, ale jak pokazuje przykład tych liczb, o których wcześniej mówiliśmy, gra raczej obroni się sama. I naprawdę dajcie żyć. Ja nie wiem, w czym tkwi problem, że w grach pojawiają się ładne kobiety. Gra się dobrze sprzedaje, ma naprawdę sporą publikę, no nic, tylko się cieszyć, a niektórym środowiskom to przeszkadza. Ale żeby nie było, to działa także w drugą stronę, bo są tacy, którzy uważają, że w grze oj, niezbyt ładnie została przedstawiona ta postać. To jest świeży case. Ciri z ostatniego, z pierwszego właściwie Cinematica Wiedźmina cztery. Te głosy, które tam się pojawiają, że ej, że za brzydka, że za pucułowata, że ma botoks w twarzy, no to też są niedorzeczne, naprawdę.
Szczególnie jak się zastanowicie nad tym, że Ciri jest już tam starsza i styrana życiem i po wielu różnych bitwach, starciach, ratowaniu świata i tak dalej. Come on. No i oczywiście po trzecie, Ciri u Sapkowskiego nigdy nie była jakąś seksbombą, więc tu także bym uważał, bo jeśli ma być w miarę wiernie z oryginałem, no to Ciri była tam raczej nazywana brzydulą. Wystarczy sięgnąć do materiału źródłowego. No, ale to oczywiście taki wątek poboczny, bo mówimy o Marvel Rivals, które, grze, która odnosi spory sukces, yy, która jak widać jednak niektórym już przeszkadza i myślę, że faktycznie chwila, moment, doczekamy się jakiegoś bojkotu, że o, Luna Snow jest za ładna albo ma zbyt wyeksponowany tyłek, to, to niedopuszczalne, tak być absolutnie nie może. Otóż może i twórcy to robią, zrobił to Stellar Blade, zrobił teraz to tutaj Marvel Rivals i myślę, że twórcy już przestaną się patrzeć na to, co tam jakieś środowiska mówią, że o, tak to kobieta nie wygląda, tylko będą robić swoje, patrzeć, jak im się gra sprzedaje i cieszyć się pochlebnymi recenzjami, bo to koniec końców jest zawsze najważniejsze. No i tyle w tym materiale. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy to znowu rodzi się nam tu jakaś afera? Być może na miarę Tracer i Overwatcha, gdzie faktycznie to swego czasu było dość głośne. No ale komentarze są do waszej dyspozycji. Dajcie znać, co wam tam w duszy gra w tym konkretnym temacie. A ja już się z wami żegnam. Subskrybujcie, dajcie dzwoneczek, wpadajcie na nasze sociale, będzie nam bardzo miło. No a teraz do zobaczenia.